Cześć, witam wszystkich we wtorek, dwudziesty dziewiąty dzień listopada. Zapraszam na poranny przegląd techniczny. U mnie dokładnie za piętnaście dziewiąta, także jeszcze mamy chwilę do otwarcia rynków kasowych w Europie. Zobaczymy sobie sytuację techniczną właśnie przed otwarciem takim kasowym, tak, giełdowym sesji europejskiej. Na początek wykres euro U S D. Zejdziemy sobie na nieco, na nieco niższe T F-y, może nawet na interwał piętnastominutowy. Tutaj jesteśmy po dosyć dużym ruchu spadkowym, yy, który miał mie-, miał miejsce tutaj od poniedziałke-, poniedziałkowego wczesnego popołudnia, bo tak naprawdę godzina dwunasta była takim momentem granicznym. Od tego momentu po godzinie dwunastej rynek zmienił kierunek i amerykański dolar zaczął zyskiwać w stosunku do euro. I teraz tak, bazując na tym swingu spadkowym, jesteśmy w stanie sobie wyznaczyć najbliższe techniczne poziomy, jeżeli chodzi o główną parę walutową. Tutaj pierwsza reakcja już w technicznej strefie nam się pojawiła. Tutaj bazujemy na mierzeniu trzydzieści osiem i dwa procent właśnie z tego całego swingu spadkowego. Jeżeli chodzi o to mierzenie trzydzieści i dwa procent FIBO, to jest poziom cenowy jeden zero trzy dziewięćdziesiąt dwa. Pierwsza reakcja to jest jeszcze sesja azjatycka, godzina piąta czterdzieści pięć czasu polskiego. Na tej świecy e, zaksięgowany został ten poziom oporu, czyli powiedzmy gdzieś tam w okolicy godziny szóstej. No i teraz być może jakiś retest, być może druga okazja pod pozycje krótkie się pojawi, natomiast decydującym i elementem potwierdzającym będą tutaj formacje świecowe. Myślę, że ten interwał piętnastominutowy jest takim interwałem dosyć obiektywnym, jeżeli chodzi o ocenę tej sytuacji technicznej. Czyli przypominając, jeden zero trzy dziewięćdziesiąt dwa, czekamy na zaksięgowanie strefy i spoglądamy, czy będzie jakaś reakcja cenowa, czy będzie wyjście górą i wtedy sobie ten scenariusz będziemy aktualizowali. Na tą chwilę wchodzi w grę tutaj formacja podwójnego szczytu w technicznej strefie oporu. E, przechodzimy dalej, G B P U S D. Tutaj podobny scenariusz sobie wyznaczymy na kablu, z tym, że jesteśmy, e, zdecydowanie wyżej. Te spadki też nieco wcześniej tam się rozpoczęły na wykresie G B P U S D, bo zobaczcie, że, e, na kablu to jest już w okolicy godziny dziesiątej ten szczyt został wyznaczony i ten kierunek południowy został, został nieco wcześniej obrany. E, w tym przypadku trzy osiem dwa przehandlowane, e, pięćdziesiątka obecnie jest testowana. Warto zwrócić na to, co na pięćdziesiątce się pojawi, natomiast, e, zaraz jeszcze jedna rzecz dodatkowa tutaj by mnie interesowała, zanim, zanim sobie to rozrysuję, a mianowicie ewentualnie zewnętrzne mierzenie na korekcie spadkowej. W tym przypadku nam się to będzie fajnie klastrowało, już widzę, bo mamy sześćdziesiąt jeden i osiem z szerokiego swingu spadkowego oraz sto sześćdziesiąt jeden i osiem z tej korekty spadkowej, także bardzo fajny schemat. Myślę, że najmocniejszy, jak-, jaki mogliśmy tutaj uzyskać, jeżeli bierzemy pod uwagę mierzenie zewnętrzne i wewnętrzne, także mamy duże phi i małe phi. Poziom cenowy jeden dwadzieścia pięćdziesiąt. E, no i czekamy na realizację scenariusza na tą chwilę, tak?
Testujemy mierzenie pięć-, pięćdziesiąt procent, wybijamy mierzenie pięćdziesiąt procent. Brakuje nam około piętnastu pipsów, także myślę, że jeżeli oglądacie to nagranie, to jeszcze udało Wam się z tego układu skorzystać. Jeżeli tutaj będzie wyhamowanie, oczywiście na to też mm, trzeba tutaj poczekać. Pomimo bardzo fa-, y, bardzo silnego technicznego poziomu, to wyhamowanie, e, jest równie ważne. E, U S D J P Y, przechodzimy dalej do U I K, czyli amerykański dolar w stosunku do jena. I tak spoglądam tutaj na ten rynek, widzimy, że są dosyć spore spadki od mniej więcej miesiąca już. Ale nie będziemy tutaj jakichś szerokich perspektyw sobie wyznaczali. Coraz lepiej to się wpisuje, jeżeli sobie korzystamy z interwałów bardziej lokalnych, to są M trzydzieści, to M piętnaście się pojawiają, fajnie, fajnie tutaj te schematy jesteśmy w stanie sobie wyznaczać i na bieżąco je aktualizować. Jeżeli chodzi o wykres U S D J P Y, no to moglibyśmy się odnieść na tą chwilę właśnie do mierzenia sześćdziesiąt jeden i osiem. Tutaj fajny strzał popytowy również wcześniej się pojawił. E, dokładnie zaraz odczytamy kurs, zaznaczam tylko jeszcze strefę na zielono. E, sto trzydzieści osiem osiemnaście dokładnie, sto trzydzieści osiem osiemnaście to jest ta strefa popytowa, strefa wsparcia na wykresie U S D J P Y. No i gdzieś pierwszy popyt widoczny na tej świecy trzydziestominutowej. Myślę, że tutaj interwałem takim decyzyjnym powinny być właśnie M trzydzieści, ale też M piętnaście, żeby ocenić sobie sytuację, ocenić, jakie sygnały na formacjach świecowych będziemy uzyskiwali na tym poziomie technicznym i dopiero gdzieś wtedy ewentualne decyzje podjąć, czy warto rozgrywać ten poziom cenowy sto trzydzieści osiem osiemnaście, ten techniczny poziom wsparcia w tym przypadku na wykresie U S D J P Y. Spoglądamy, oceniamy. Przechodzimy dalej do złota. Tutaj spore wahania, natomiast brak jest trochę kontynuacji, dosyć takie szybkie zwroty się pojawiają na rynku złota. Również musimy sobie na te mniejsze T F-y T F-y zejść. piętnastominutówka, te świece trochę nam się tak w tej piętnastominutówce nie do końca mi się poja-, podobają, dużo tych cieni na świecach, ale zobaczmy, na jakim pułapie się znajdujemy, do czego możemy się tutaj odnieść, jeżeli chodzi o mierzenie całej fali spadkowej. A mamy mierzenie sześćdziesiąt jeden i osiem, które w tym przypadku dla mnie już nie ma zbytnio wartości ze względu na czas też, w jakim testujemy tą strefę. Było podejście, niby zrzucenie, natomiast na kilku kolejnych piętnastominutowych świecach dzisiaj jeszcze podczas sesji azjatyckiej poziom testowany, zrzucany, kolejne podejście i teraz wydaje się, że z dużym prawdopodobieństwem wybijemy tę strefę cenową. E, ja bym tutaj celował zdecydowanie wyżej. Myślę, że Warto celować wyżej. Ciężko będzie utrzymanie tej strefy, a jeżeli już, to nawet będzie to dla mnie już mało wiarygodne. Celowałbym tutaj w te kolejne współczynniki, w tym przypadku współczynniki wewnętrzne, te głębokie współczynniki wewnętrzne. tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem, tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden, tak? To są te dwie strefy cenowe związane z głębokimi mierzeniami wewnętrznymi FIBO w przypadku złota, jakie jesteśmy sobie na tą chwilę w stanie na złocie wyznaczyć właśnie na interwale piętnastominutowym, tak? Czyli podsumowując rynek złota, jeżeli wzrosty te lokalne się utrzymają z dzisiejszej sesji azjatyckiej, to tysiąc siedemset pięćdziesiąt osiem, pięćdziesiąt osiem i pół oraz tysiąc siedemset sześćdziesiąt jeden dolarów za uncję to są te nasze targety na wykresie złota na tą chwilę.